Siemka, ja jestem Adacho i witam was w filmie podsumowującym wczorajszy panel dotyczący nowego filmu kinowego Dragon Ball Super Super Hero. Wczoraj mogliśmy oglądać transmisję z nowojorskiego Comic Conu, gdzie obejrzeliśmy panel dotyczący właśnie nowej kinówki i zobaczyliśmy tam naprawdę bardzo dużo nowych i powiem szczerze, nawet szokujących rzeczy. Plan na ten film, który oglądacie teraz, wygląda w ten sposób. Na początku podam wam suche fakty dotyczące tego, co było mówione podczas panelu, kiedy wypowiadali się twórcy, kiedy wypowiadały się osoby, którymi były przeprowadzone wywiady. Później przejdziemy do trailera, ponieważ tak, zobaczyliśmy trailer, który został wyciągnięty prosto z filmu, także tak jak wygląda trailer, tak będzie wyglądał film. Dogłębnie wam go tutaj zanalizuję, zobaczycie naprawdę bardzo dużo kadrów, w zasadzie wszystko to, co było w tym trailerze, zobaczycie tutaj w tym filmie. Na końcu spróbujemy sobie ułożyć z tego jakąś historię. Mam już naprawdę wyrobione zdanie na temat wszystkiego, jak to może wyglądać. Naprawdę są rzeczy, które sprawiły, że aż podskoczyłem z krzesła, ale na początku chciałbym wam powiedzieć o jednej dobrej informacji, która nie tyczy się bezpośrednio tego panelu, a mianowicie tego, że udało się zorganizować dla was giveaway. Tak, giveaway na dwie karty po dziesięć euro. Nie jest to konkurs, więc nie musicie nic rysować, nie musicie śpiewać, nie musicie tańczyć. Wystarczy, że wejdziecie w link podany na samej górze tego opisu. W zasadzie są tam trzy linki, jeden z nich prowadzi do wspomnianego giveawayu. Zalogujecie się w jeden z czterech podanych sposobów, na przykład przez maila, przez Facebooka, Twittera albo SoundCloud i wybierzecie dowolną ilość i dowolne sposoby na wejście do puli, powiedzmy, osób, które będą losowane. Cała zabawa oczywiście toczy się o wspomniane przeze mnie dwie karty podarunkowe, każda o wartości dziesięć euro do wykorzystania na stronie eneba kropka com. Jest to strona, z którą oczywiście od jakiegoś czasu już współpracuję, możecie kupić tam gry i jeśli będzie wam brakować dziesięć euro, to myślę, że na pewno to się wam przyda, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że na tej stronie są gry no, w bardzo dobrych cenach. A jeśli dorzucicie do tego kod zniżkowy Adacho trzy, to będzie jeszcze taniej. To naprawdę nic nie kosztuje, dwie osoby będą wylosowane za nieco ponad miesiąc, także na pewno się dowiecie o rezultacie tego giveawaya. To są w zasadzie pieniądze za darmo, także głupio byłoby nie skorzystać, a to naprawdę nic nie kosztuje. Przejdźmy w takim razie do tego, czego dowiedzieliśmy się na wczorajszym panelu. Naprawdę były to rzeczy niesamowite. Będę przez nie przechodził dosyć szybko, bo jest tego naprawdę sporo, a nie chcę tego robić w formie dwóch filmów. Dobrze, także zacznijmy od tego, że historia jest kanoniczna dla mangi. Nie jest to historia, powiedzmy, taka jak Cooler, która jest, powiedzmy, w innym uniwersum. Jest to historia kanoniczna dla mangi i generalnie akcja filmu dzieje się w okresie dziesięcioletnim od pokonania Majin Buu do dwudziestego ósmego Tenkaichi Budokai, gdzie Goku poznał Uba. I tutaj chcę powiedzieć jedną rzecz. Wczoraj padło takie stwierdzenie, że akcja dzieje się po dziesięciu latach od pokonania Majin Buu. Dzisiaj na oficjalnej stronie Dragon Balla przeczytałem inną wersję i wydaje mi się, że jest to wersja bardziej prawdopodobna, która brzmi, że akcja tego filmu dzieje się w okresie dziesięcioletnim od pokonania Majin Buu do właśnie wspomnianego dwudziestego ósmego Tenkaichi Budokai. I teraz podam wam daty mniej więcej, w jakich latach te wydarzenia miały miejsce. Buu został pokonany, jeśli wierzyć temu, jakie są informacje, powiedzmy w oficjalnych źródłach, także można się nimi kierować. Buu został pokonany ósmego maja siedemset siedemdziesiątego czwartego, ok? siedemdziesiątego czwartego. Akcja filmu kinowego Battle of Gods z Beerusem działa się w siedemset siedemdziesiątym ósmym roku i w tym momencie Videl była w ciąży. Oczywiście z Pan, która będzie jakby jedną z głównych postaci w tym filmie. Resurrection of F dzieje się rok później, czyli w siedemset siedemdziesiątym dziewiątym roku i w tym roku również Pan się rodzi. Wydarzenia z turnieju mocy, z kinówki z Brolim, z sagi Moro i sagi Granoli. Oczywiście między nimi były czasem krótsze odstępy, czasem dłuższe odstępy, ale generalnie można powiedzieć, że większość tych wydarzeń dzieje się w siedemset osiemdziesiątym roku. Nawet możemy powiedzieć, że w siedemset osiemdziesiątym pierwszym na początku. W siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, czyli dziesięć lat po pokonaniu Majin Buu, ma miejsce turniej z Ubem i wydaje mi się, że ta kinówka będzie się działa tuż przed u-, turniejem z Ubem, ponieważ na panelu zostało potwierdzone, że akcja tego filmu będzie się działa po kinówce z Brolim, przed turniejem z Ubem. To jakby jest dosyć duży okres. A w mandze po pokonaniu Moro widzieliśmy, jak wszyscy sobie jedli i widzieliśmy małą Pan, która była jeszcze karmiona, więc niemożliwe, żeby to działo się rok po tym, kiedy mała Pan jeszcze jest karmiona, a w kinówce już chodzi do przedszkola. Także mój strzał jest taki, w zasadzie no na podstawie tego, co wiemy, myślę, że to będzie się działo tuż przed turniejem z Ubem w siedemset osiemdziesiątym czwartym roku. Pan miałaby wtedy pięć lat, ewentualnie może się to dziać w osiemdziesiątym trzecim, kiedy ma cztery lata, ponieważ z tego co kojarzę, do przedszkola w Japonii można chodzić w wieku czterech lat, zresztą u nas też, także stawiam, że dzieje się to w osiemdziesiątym trzecim albo w czwartym. No i zobaczyliśmy modele trzech kolejnych postaci, które będą miały udział w tym filmie, a mianowicie jest to Dandy, który w porównaniu do tego, jak widzieliśmy go w Dragon Ballu Super, jak i w anime, tak i w mandze, nieco urósł, także biorąc pod uwagę to, jak Dandy wyglądał po sadze Moro, był mniej więcej tak samo wysoki jak Pan Popo, tutaj zostało potwierdzone, że trochę urósł, także jest to kolejny argument, który dla mnie przemawia za tym, że będzie się to działo tuż przed dwudziestym ósmym Tenkaichi Budokai. Widzimy również Bulmę, która ma trochę inną fryzurę, ma nieco krótsze włosy, oczywiście dalej wygląda młodo, ale jest to wytłumaczone w tym, co było oczywiście powiedziane w filmie z Dragon Ball Super Broly, że używa smoczych kul do tego, żeby się odmłodzić, także nie brałbym tutaj pod uwagę tego, że jest młoda, mimo tego, że już jest teraz w zasadzie przy czterdziestce albo po czterdziestce. Ma żółty skafander z logiem korporacji Kapsuła, wygląda, jakby była w domu mimo wszystko, ale w trakcie pracy, także zastanawiam się, nad czym Bulma może pracować, jeszcze tego nie wiemy. I postać, która sprawiła, że bardzo się ucieszyłem, kiedy ją zobaczyłem, a mianowicie Karin, czyli koci pustelnik, jeden z pierwszych nauczycieli Goku. Oczywiście postać Karina chyba najbardziej teraz kojarzy się z fasolkami Senzu, także podejrzewam, że jeśli zobaczymy Karina, to będzie on albo właśnie powiązany z tym, że będzie trzeba polecieć po Senzu, ewentualnie pomysł, na który wpadł mój brat, Piccolo będzie trenował Pan w taki sposób, jak Goku trenował, czyli Pan będzie musiała się wspiąć na wieżę Karina. Ale może jeszcze nie będę tutaj rzucał jakimiś takimi teoriami. Kiedy zobaczyliśmy modele tych postaci, aktorzy głosowi Bulmy, angielscy aktorzy głosowi Bulmy i Whisa, którzy również byli w Nowym Jorku obecnie na tym panelu jako goście, zapytali, czy Vegeta i Whis w takim razie będą obecni. Skoro jest Bulma, to czy mąż Bulmy będzie obecny, a Whis, aktor głosowy Whisa sp- spytał, czy jego postać też będzie obecna i okazało się, że tak. Vegeta i Whis zostali potwierdzeni jako kolejne postaci, które będą brały udział w tym filmie. Oczywiście ze względu na to, co zobaczymy później, że akcja też dzieje się na planecie Beerusa. Whis raczej był dosyć oczywistym wyborem, a Vegetę zobaczyliśmy w jednokolorowym kostiumie w zasadzie jako figurkę, która została również wypuszczona w powiązaniu z premierą tego filmu, także Vegetę w zasadzie mamy również potwierdzonego i chyba nawet jego design jest potwierdzony, skoro ta figurka wygląda tak, że Vegeta jest w tym jednoczęściowym stroju, w którym swoją drogą był na początku też filmu kinowego Dragon Ball Super Broly, kiedy sparował z Goku nad morzem, no to myślę, że Vegeta będzie tutaj podobnie wyglądał. Nowe postaci, które poznaliśmy już w maju, czyli Gamma jeden i Gamma dwa, bo takie są ich nowe imiona i można było się w sumie tego domyślić ze względu na to, że na swoich pasach mają litery Gamma. Nie są one oczywiście te litery napisane jakąś fiku-, fikuśną czcionką, także można było się tego również nie domyślić. Ja się na przykład nie domyśliłem, w zasadzie to nie spotkałem się z takimi teoriami, żeby to były Gamma jeden i Gamma dwa. Tak czy inaczej mamy potwierdzone ich imiona i co jest najciekawsze, nie są to najwidoczniej dobre postaci, ponieważ mamy potwierdzenie i widzieli, widzieliśmy je w trailerze, który oczywiście później wam pokażę, że są to postacie powiązane z Armią Czerwonej Wstęgi, która mam wrażenie, że właśnie będzie głównym przeciwnikiem naszych bohaterów w tym filmie. Prawdopodobnie Gamma jeden i Gamma dwa są cyborgami, może nie cyborgami, tyle co androidami, czyli w stu procentach robotami. Oczywiście to nie zostało potwierdzone, to są moje domysły i prawdopodobnie możemy to też stwierdzić na podstawie tego, co było widoczne w trailerze, będą oni przeciwnikami naszych bohaterów. Informacja, odnośnie której się odniosę jeszcze później, ponieważ jest to przez dosłownie jedną setną sekund widziane w trailerze, ale Broly będzie w tej kinówce. To jest dosłownie informacja, która trzyma mnie przy życiu. To jest informacja, która sprawiła, że mój hype odnośnie tego filmu jeszcze żyje. Broly zostało potwierdzone, że będzie w tej kinówce. Mało tego, będzie trenował z Goku na planecie Beerusa. To oczywiście też będzie w trailerze, zaraz wam o tym powiem. Zostało potwierdzone również, że rodzina Gohana będzie pokazana w filmie. Oczywiście widzieliśmy Pan, najprawdopodobniej zobaczymy jeszcze Gohana i Videl. Kilkudziesięciosekundowy trailer, który oczywiście za chwilę wam pokażę, jest stworzony z dokończonych części filmu, czyli ten zlepek scen, który zobaczyliśmy właśnie w tej zapowiedzi, są to dokończone, dopieszczone sceny filmu. To oczywiście oznacza, że film będzie wyglądał właśnie tak, jak widzimy na tej zapowiedzi. W związku z reaktywacją albo po prostu z działaniami Czerwonej Wstęgi, w zasadzie niedobitkami najprawdopodobniej Czerwonej Wstęgi, oprócz Gammy jeden i Gamma dwa, które najprawdopodobniej są sztucznymi formami życia, zobaczymy trzy nowe postacie, które będą bardzo ważne dla fabuły. Oczywiście też będą powiązane z Armią Czerwonej Wstęgi, też będą w trailerze, także zaraz sobie o nich pomówimy. Zostało również powiedziane, że kilka miesięcy temu, kiedy Toriyama mówił o filmie, że będzie niespodziewana postać, że będzie unexpected character, najprawdopodobniej właśnie chodziło o Pan. Także fani Coolera, sorry. Padło również takie zdanie, że design Piccolo się zmienił nieco od momentu, kiedy zobaczyliśmy go w San Diego, także skoro tak mówią, to ok, chociaż na trailerze tego nie za bardzo widać. Zobaczyliśmy również ekskluzywne wywiady z aktorem głosowym, japońskim aktorem głosowym Piccolo i Masako Nozawa, czyli panią, która podkłada od wielu, wielu lat głos Goku. I w zasadzie najważniejsze informacje, które tam padły, to to, że będziemy mieli balans między dramatycznymi momentami, czyli po prostu podejrzewam takimi z życia, albo po prostu jakimiś fabularnymi bardziej. Między tymi momentami a walką ten balans jest naprawdę dobrze rozłożony, także będziemy mieli trochę tego, trochę tego. Będzie dużo scen, gdzie Piccolo przebywa z Pan i w wielu z tych scen odgrywa rolę takiego kochającego dziadka, chociaż są też sceny, w których odgrywa rolę bardziej mentora, nauczyciela. Oczywiście wiemy, że Pan będzie przez Piccolo trenowana. Również zobaczyliśmy to w trailerze. Dodatkowo pani Masako Nozawa y, powiedziała, że nie będziemy w stanie oglądać tego filmu tak, i tak zrobiła, tak jak ja teraz robię, tak. Może nawet na początku tak będziemy siedzieć, ale potem jak już walka będzie się rozkręcać, to będziemy robić tak. Ona tak zrobiła. Ja sobie tego nie wymyśliłem. I ja to zrozumiałem w taki sposób. Yy, może na początku być nudno, ale potem się rozkręci. Spokojnie, zaraz się rozkręci. Dodatkowo pani Masako Nozawa powiedziała, że czerwona wstęga się pojawi. Jak oni ma- mogą zachowywać się tak tchórzliwie? Nie wybaczę im. Co do tego tchórzliwie, mam pewną teorię, ale jeszcze za chwilę. I w zasadzie ostatnia rzecz przed pokazaniem wam trailera to jest data premiery. Niestety pan Norihiro Hayashida, jeśli dobrze pamiętam jego imię, czyli jeden z głównych producentów tego filmu, powiedział, że no, data premiery w Japonii będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To nie jest nowa informacja, ale jeśli chodzi o globalną premierę, a w zasadzie jak on to powiedział, premiery w Stanach Zjednoczonych, no to jeszcze negocjacje i ustalenia trwają, nie mogą nam powiedzieć już teraz, kiedy będzie ta data, ale starają się, żeby była jak najbliżej tej daty japońskiej. No niestety nawet się nie dowiedzieliśmy, w którym kwartale tego przyszłego roku będzie premiera, nawet nie dowiedzieliśmy się, w której połówce. Powiedział, że podadzą nam te informacje as soon as possible, czyli tak szybko jak będą mogli. No i dobra, to co najprawdopodobniej wszyscy już widzieliście, ale pokażę wam to jeszcze raz, bo może nie wszyscy to widzieli. Trailer, czterdziesto bodajże dziewięciosekundowy trailer, obejrzyjcie. No i dobra, przechodzimy do analizy tego trailera. Chciałem to zrobić może w osobnym filmie, ale nie będę wam tutaj rozbijał tego na dwa filmy. Na początku widzimy napis Nowy kryzys. Oczywiście domyślamy się, że chodzi o działania Czerwonej Wstęgi, która została potwierdzona, że będzie jakby w tym filmie. Potem widzimy przebiegle wyglądającego pana. Na początku myślałem, że to jest ten zakolak, którego zobaczymy później, ale najprawdopodobniej jest to Loczek, bo można poznać go po okularach i po kształcie oka. Jeśli nie wiecie, kim jest Loczek, to zaraz zobaczycie. Później widzimy leżące na stole zdjęcia. Na jednym jest grubasek, który wygląda jak naukowiec. Ma też plakietkę i fioletowy krawat, także wygląda to, jakby był jakiś młody, gruby naukowiec, który jest po prostu inteligentnym dzieciakiem. A na drugim zdjęciu widzimy właśnie przeze mnie wspomnianego Loczka, czyli tę osobę, która na pierwszym kadrze poprawiała sobie okulary, i Loczek stoi w towarzystwie jakiegoś uśmiechniętego człowieka, który wygląda jak superbohater i ma Fioletowo-czarny strój ze złotym pasem, wygląda na bardzo uśmiechniętego i generalnie chciałem też zwrócić uwagę na to, że ma on fioletowy strój, a ten grubasek ma fioletowy krawat i może to być jakieś powiązanie. Ja stawiam, że grubasek i ten bohater są na przykład ojcem i synem, albo na przykład superbohaterem i fanem. Na kolejnym kadrze widzimy tego grubaska, który jest już przebrany w taki sam, w zasadzie bardzo podobny strój, w takim samym designie, strój jak ten superbohater. Również fioletowo-czarny strój, tylko że jest to bluza z kapturem. Jedyne co się różni na pierwszy rzut oka to wielka biała litera H i nie wiadomo co to oznacza. Może to oznacza hero, tytułowy hero, bohater, może to oznacza Henryk, może to jest mały Henio, którego porwali po to, żeby go wykorzystać do swojego niecnego planu. Nie wiadomo. Tymczasowo Henryk, tak cię będę nazywał, grubasku. Tak czy inaczej widzimy później auto dosyć futurystycznie wyglądające, które prowadzi Loczek i na tylnych siedzeniach siedzi mężczyzna z wąsem i zakolami. Już go lubię. Który na swojej burgundowej marynarce ma logo Red Ribbon Army. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, że w pierwszym kadrze, gdzie oni jechali, kierowca, czyli ten Loczek, puka w jakąś figurkę, coś tam przestawia w jakiejś figurce wyglądającej właśnie jak Zakolak, czyli wydaje mi się, że Zakolak jest to jakaś ważna postać w Armii Czerwonej Wstęgi. Może jest to jakiś niedobitek, który chce reaktywować Armię Czerwonej Wstęgi. No i widzimy, jak Zakolak na tylnych siedzeniach jakby namawiał albo tłumaczył tego Henia, który jest już przebrany w strój tego, powiedzmy, superbohatera. Najwidoczniej grubasek może został zwerbowany do Armii Czerwonej Wstęgi przez tego Zakolaka i nie jest jakoś mega chętny do współpracy, bo jest grubaskiem i nic mu się nie chce. A widzimy tutaj scenę, jak jadą w tunelu, być może do jakiejś bazy Czerwonej Wstęgi ukrytej, gdzie ten Zakolak mu po prostu tłumaczy i namawia go i mówi mu, jaka będzie jego rola w tym ich, powiedzmy, planie. Jak może wyglądać według mnie fabuła, powiem na samym końcu, jak już przeanalizuję cały trailer. Jeśli chodzi o kadry, prawdopodobnie z tej samej sceny widzimy jeszcze grubaska, który dalej jest namawiany przez Zakolaka i w międzyczasie je Oreo, cały czas jadą tym tunelem i na kolejnym kadrze widzimy grubaska, który pije z kubka z logiem Czerwonej Wstęgi jakąś, nie wiem, kolę, prawdopodobnie już ją wypił, wrzuca sobie pozostałości z tego kubka prosto do mordy i nie jadą już tym tunelem, tylko są gdzieś na jakimś pustkowiu. Chciałbym mimo wszystko zauważyć, że są tam linie wysokiego napięcia, czyli może tam był poprowadzony gdzieś prąd. Nie są na kompletnym wypizdowie. Czy to ważne? No nie wiem. Widzimy napis zła organizacja poruszająca się w cieniu. Oczywiście wiemy, że Red Ribbon Army wedle obiegowej opinii zostało zniszczone, więc niedobitki prawdopodobnie tej organizacji poruszają się gdzieś w podziemiu i knują jakieś niecne plany bez niczyjej wiedzy. Następnie widzimy bardzo ciekawe kadry, bogato wyglądające laboratorium i chciałbym zwrócić uwagę na to, że tutaj jest to samo tło, co w pierwszym kadrze. Te fioletowe poziomy listwy, które widzieliśmy w kadrze, kiedy Loczek poprawiał okulary, stanowią również tło w tym laboratorium. No i widzimy samego Loczka przed wielkimi trzema ekranami. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, że przed tymi ekranami stoją Gamma jeden i Gamma dwa, które oglądają postacie, które wyświetlają się na tych ekranach, a są to postacie Goku, Vegety i Majin Buu. I co chciałbym tutaj powiedzieć na samym początku? Są to postaci przedstawione na pierwszy rzut oka jako jacyś villaini. Rozumiem Majin Buu, rozumiem nawet Vegetę, który jest w koszulce Batmana, do czego również zaraz nawiążę, ale Goku?
Przedstawiony w takim złym świetle, po prostu taka zła, złowroga morda. Mam wrażenie, że tutaj może być jakiś element fałszywej propagandy. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że Vegeta jest w koszuli różowej Batmana. To jest koszula, którą Vegeta założył raz jedyny w życiu i jestem pewien, że nigdy nie został namówiony do tego, żeby założyć ją drugi raz. Także Vegeta, zdjęcie Vegety jest prawdopodobnie z konkretnego momentu w czasie, a jest to moment, kiedy w zasadzie Mecha Frieza przyleciał, był Future Trunks, czekali na przylot Goku i Trunks zapowiedział, że za trzy lata będą androidy. Oczywiście wiemy, że te androidy były powiązane z doktorem Gero, który był niedobitkiem Czerwonej Wstęgi. Także jest to zdjęcie Vegety, prawdopodobnie, albo model Vegety, prawdopodobnie z czasów, kiedy Czerwona Wstęga jeszcze no, jako tako działała. Tak jak powiedziałem, przed monitorami stoją Gamma jeden i Gamma dwa, a Loczek wygląda na to, jakby przewijał slajdy i coś tam im tłumaczy. Chciałem też zwrócić uwagę na te okrągłe, małe monitory z napisami A siedemdziesiąt dwa, B osiemdziesiąt pięć, C sześćdziesiąt sześć i tak dalej, i tak dalej. E, A, D, w zasadzie to nie jest po kolei, to nie jest A, B, C, bo jest A, B, C, E, A, D, więc nie jest to po kolei jakiś alfabet, tak czy inaczej nie jestem w stanie rozszyfrować tych nazw, nie wiem, co one mogą znaczyć, ale zauważyłem, że każda z nich ma nadpis C A M, czyli C A M, czyli w zasadzie jest to oficjalny skrót, w zasadzie bardzo często używany od kamery. Pierwsze, co mi się skojarzyło, kamery, Czerwona Wstęga. Mieliśmy potwierdzenie, że Czerwona Wstęga wysyłała przecież jakiegoś robaczka, który zbierał informacje przez wszystkie lata. Ze względu na to właśnie Gero i Android dziewiętnaście miały informacje na temat wszystkich walk stoczonych na Ziemi. Te informacje później zostały wprowadzone do Cella. Generalnie te latające robaczki pełniły również rolę tych kamer. I mam wrażenie, że może to oznaczać to, że Czerwona Wstęga miała więcej tych kamer, albo obecnie ma jakieś kamery, które również zbierają informacje. Widzimy tam Majin Buu, który był już po sadze androidów. Wiemy, że doktor Gero został zniszczony. Jakby Czerwona Wstęga, ostatnie niedobitki, tak nam się wydawało, że zostały zabite. Może są to jakieś nowe kamery, które zbierają informacje na nowo. Zobaczymy. Następnie widzimy samolot lecący w stronę miasta. Nie wiadomo, kto tam leci, nie wiadomo w zasadzie w jakim celu. Może to Piccolo odwozi Pan, chociaż Piccolo umie latać, więc to byłoby bez sensu. Może to Videl albo Gohan przylecieli do Piccolo po Pan, żeby ją odebrać z treningu. Nie mam pojęcia. Może to Czerwona Wstęga leci. No, nie jest to scena, która mówi za wiele, za wiele, także nie ma sensu tutaj dywagować. Później widzimy napis Powstań nasz bohaterze i następnie po tym napisie widzimy Gammę dwa zawieszonego gdzieś najprawdopodobniej w powietrzu, mówiący, mówiącego coś do kogoś. Prawdopodobnie jest to scena z Piccolo, której dalszą część zobaczymy w następnych kadrach. Następnie Gamma dwa atakuje kogoś i co warte tutaj zauważenia, Gamma dwa ma na ramieniu logo Czerwonej Wstęgi. Jest to oficjalne potwierdzenie, że ta postać jest z Czerwoną Wstęgą powiązana. Następnie rzecz, która może ocieplić niektóre serca, a mianowicie mała Pan, kilkuletnia, oczywiście nie jest już to dziecko, ma czerwone rękawice, niczym po prostu Jin Kazama z Tekkena, troszeczkę pobrudzoną koszulkę, co mogłoby sugerować, że jest w trakcie treningu. Na koszulce widnieje napis G T H i na dole jest jakaś straszna twarz. Oczywiście pierwsze skojarzenie było takie, że ma tam napisane G T chujowe, ale potem zostało mi to raczej wytłumaczone na live, że to może oznaczać go to hell, co raczej nawiązywałoby do tego, że Videl, Devil, prawda, jakby imię Videl pochodzi od diabła, mamy też satana, czyli to jest to po prostu takie nawiązanie do tego, że ich imiona, może niekoniecznie pan, ale chodzi o to, że są jakieś tam diabelskie powiązania, jeśli chodzi o te imiona, taki po prostu pan. A z tym G T Żartowałem, nie denerwujcie się na mnie, dobrze? Ja sobie po prostu lubię pożartować. Jeśli chodzi o lokalizację tego miejsca, w którym znajduje się Pan, na sto procent jest to miejsce przy domu Piccolo. Oczywiście widzimy tę samą lokalizację, dobrze nam już znaną, którą zobaczyliśmy w San Diego. Jest to wodospad przy jeziorku, oczywiście widzimy, że to jest po prostu od drugiej strony ujęcie. Widzimy Pan, widzimy Pan z dwóch ujęć, a na końcu widzimy Pan z trzeciego ujęcia, która jakby zaczyna panować nad swoją ki. Najprawdopodobniej właśnie Piccolo uczy Pan kontroli ki. Myślałem podczas tego <laughs> trailera, że się przemieni w Super Saiyana, ale może lepiej, że się nie przemieniła, zresztą jeszcze nic nie wiadomo, może tak będzie. Następnie widzimy krótką przebitkę najprawdopodobniej z planety Beerusa, ponieważ jest to charakterystyczne niebo, zawieszona w bliskim sąsiedztwie planeta, prawdopodobnie dekoracyjna, i na tym kadrze jest rewelacyjnie narysowany Goku. Oczywiście nie wiem, czy mogę powiedzieć narysowany, bo jest to połączenie dwa D z trzy D, ale bardzo chciałbym zwrócić uwagę na po prostu jego zajebisty model twarzy. Jego twarz wygląda jak z najlepszej zetki. Bardzo podoba mi się to, że jego włosy nie mają jakiegoś podwójnego cieniowania, tylko są czarne w stu procentach, co, z czego jestem naprawdę wielkim fanem. Chciałbym też zwrócić uwagę na jego bardzo nietypowe cieniowanie stroju. Tutaj jest to cieniowanie, które właśnie sugeruje, że jest to model trzy D z elementami dwa D oczywiście. Jestem wielkim fanem tego, jak Goku tutaj wygląda. Jego model jest naprawdę rewelacyjny. Jeśli chodzi o to cieniowanie, bardzo sugerujące, że jest to model trzy D, nawet komputerowo wygenerowany. Można to przeboleć. Powiem wam, że im bardziej oglądam to, tym bardziej się do tego przekonuję, chociaż moje pierwsze wrażenie, no jeśli oglądaliście wczorajszego streama, to był to duży szok. Potem widzimy scenę, w której Piccolo prawdopodobnie już po treningu z Pan albo przed treningiem z Pan, nie wiadomo, najprawdopodobniej jest to zupełnie inna scena w porównaniu do tego, co widzieliśmy z Pan, siedzi sobie i medytuje na skale i jakieś ataki lecą w jego stronę i Piccolo w ostatnim momencie się odwraca, najprawdopodobniej był w stu procentach świadomy tego, że ktoś go atakuje. Następnie widzimy scenę bezpośrednio po tej, którą przed chwilą wam pokazałem, mianowicie Piccolo lewitujący tym razem razem ze skałą. To jest dosyć dziwne, ponieważ widzimy, że Piccolo w okolicy swojego domu właśnie lewituje razem z jakąś skałą, która wygląda jak miska. Jest zaatakowany, widzimy wybuch, ta skała zostaje zniszczona. Bardzo chciałbym zwrócić uwagę na to, że ten wybuch, ten dym w zasadzie wygląda jak z takich dobrych komiksów. Nie wygląda w stu procentach jak wybuch trzy D, ale naprawdę bardzo mi się podoba cieniowanie. Przypomina mi nawet jakieś produkcje z League of Legends. Oni tam mają jakieś swoje jakieś filmy, swoje animacje i często zmieniają styl, ale naprawdę ten wybuch mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o, o wygląd tego dymu. Może to jest rzecz jakaś mało istotna, ale chciałbym tutaj to dodać. No i później przechodzimy do sceny chyba najbardziej ekscytującej z całej, z całej tej zapowiedzi, mimo tego, że tak naprawdę nikt o niej nie powiedział ani słowa podczas tego panelu, bo rzecz, która w zasadzie wywołała tę reakcję, tę gigantyczną falę szoku w całym internecie, trwała przez dosłownie setną sekundy, może przez pięć setnych sekundy, może przez jedną dziesiątą, ale naprawdę pier- na pierwszy rzut oka nikt nie jest w stanie tego po prostu zauważyć, kiedy ogląda ten trailer na świeżo. Mianowicie, Goku wyskakuje z dymu, robi unik, oczywiście widzimy go ze swoim kanji Go na plecach, nie ma tam jakiegoś symbolu Whisa, to nie jest istotne. Wyskakuje z tego dymu, robiąc najprawdopodobniej unik.
Przed nadlatującym Brolim. Widzimy dosłownie przez ułamek sekundy postać Broliego, jest to na dwieście procent on. Widzimy jego fryzurę, widzimy jego czarny, obcisły strój, widzimy jego frotki powiedzmy na rękach i widzimy najbardziej charakterystyczną część jego ubioru, czyli to zielone futro jego przyjaciela Ba. Goku razem z Brolim trenują na planecie Beerusa. Nie wiem jak was, ale ta rzecz mnie najbardziej jara z całego tego filmu, z całej tej zapowiedzi. Następnie widzimy Gammę dwa, który patrzy w dół, na-, potem widzimy scenę, w której stoi przed wielkim dymem. No najprawdopodobniej jest to scena następująca po tym wybuchu, który przed chwilą wam pokazałem, czyli Gamma dwa zaatakował medytującego Piccolo. A propos Piccolo, w zasadzie jeden z ostatnich kadrów, który tutaj zobaczymy, jest to Piccolo, który ma już ściągnięty swój obciążający strój i zaczyna z kimś walczyć. No właśnie, stawiam, że to jest walka Piccolo i Gammy dwa. Potem widzimy napis Dragon Ball, bla bla bla, ale na samym końcu jest jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Widzimy kadr, w którym wracamy do tego laboratorium, powiedzmy Czerwonej Wstęgi najprawdopodobniej, gdzie są te trzy ekrany i teraz na ekranie jest postać Herkulesa. Jest ona w starym stroju jeszcze z Dragon Balla Z, kiedy miał ten brązowe, powiedzmy, kimono ze złotym pasem, ale najważniejszą rzeczą według mnie na tym kadrze jest to, że po lewej stronie widać sarkofag identyczny jak ten, z którego wychodziły w Dragon Ballu Z androidy i ten sarkofag nad sobą ma, powiedzmy, taki pojemnik, skrzynkę metalową z napisem jeden i to jest ta sama jedynka, jaką Gamma jeden ma na swoim ciele. Mało tego, wszystkie te rury, powiedzmy, z tych ekranów, które pokazują nasze postacie, są połączone do jednej wielkiej puchy i te rury są połączone z sarkofagiem. Co to może oznaczać? Nie jestem tego pewien na sto procent, niektórych rzeczy jestem pewien bardziej albo mniej, ale stawiam, że historia może wyglądać mniej więcej tak. Niedobitki Czerwonej Wstęgi, czyli ten zakolak i może ten loczek, zwerbowały młodego, tego grubaska, nic nieświadomego naukowca do pomocy. Jest to młody naukowiec z potencjałem, który nie ma jakiegoś wyrobionego światopoglądu, nie wie, że pomaga złym, albo, albo wie, nie wiadomo. A oni po prostu potrzebują jakiegoś mózgu do pomocy, ponieważ doktor Gero jako główny naukowiec Czerwonej Wstęgi już dawno temu zginął. Mogliby mu na przykład wmówić, że są przyjaciółmi jego starego, czyli tego superbohatera w fioletowo-czarnym stroju, jeśli oczywiście zakładamy, że grubasek i ten bohater są jakkolwiek połączeni. Mogą mieć powiązanie ojciec-syn, a mogą mieć powiązanie na przykład grubasek, który jest fanem tego bohatera, który na przykład umarł i już go nie ma. Grubasek pomógł im w dokończeniu albo w stworzeniu gammy jeden i dwa, które być może są jakimiś starymi, niedokończonymi projektami, stąd ich nazewnictwo jeden i dwa, chociaż nie są to androidy jeden i dwa, tylko po prostu gamma jeden i dwa, co może sugerować, że jest to zupełnie inny projekt. Nasi wojownicy zostali przedstawieni z takimi złowieszczymi wyrazami twarzy, bo to jest po prostu fałszywa propaganda albo przed Grubaskiem, albo najprawdopodobniej przed gammą jeden i gamma dwa, że są oni źli i trzeba ich po prostu się pozbyć. Na przykład, bo odpowiadają za zabicie tego superbohatera i powiedzą: Grubasku, oni zabili twojego tatę, pomóż nam w dokończeniu tych robotów, które pomogą się pozbyć tych złoczyńców. Na przykład, nie wiem, fakt, że te rury są powiązane i idą do tego sarkofagu i jeden miał nazwę jeden, co oczywiście sugeruje, że z tego sarkofagu wyszedł Gamma jeden, może sugerować, że mają oni wgrane dane wojowników Z i Herkulesa, nawet Herkulesa. Tak jak Android dziewiętnaście i doktor Gero mieli wgrane informacje o wojownikach Z, wiedzieli o ich sztuczkach i tak dalej. Ewentualnie może być tak, czego raczej fanem ani zwolennikiem nie jestem, że mogą oni potrafić, tak jak Cell, to co wszyscy nasi wojownicy. Mimo wszystko stawiam na tę pierwszą opcję, mają jakoś wgrane dane o naszych wojownikach, bo mają też pistolety, prawda? No jakby potrafili jakoś bardzo strzelać, no widzimy, że potrafią strzelać z ki, bo Piccolo został zaatakowany takimi falami ki, chociaż nie wiem, czy to jest wystrzelone z pistoletu, czy nie. No nie sądzę, żeby były im potrzebne pistolety, gdyby mieli taką moc jak na przykład Majin Buu, prawda? Więc stawiam, że mają po prostu wgrane informacje, jakkolwiek, w jakikolwiek sposób może zmanipulowane o wojownikach Z. Widzieliśmy scenę, jak Gamma dwa atakuje Piccolo przy jego chacie, ale Piccolo jest sam, także jest to zupełnie inna scena najprawdopodobniej w porównaniu do tego, co było wcześniej z Pan. Być może wyglądało to tak, że miał kolejny trening z Pan, potem na przykład po Pan przyleciała Videl albo Gohan samolotem i dlatego oni wracali potem do miasta i teraz Piccolo po treningu z Pan sobie poszedł medytować i został zaatakowany przez Gammę dwa. No i widzimy jeszcze Broliego, który trenuje z Goku, co jest najbardziej dla mnie ekscytujące, ale wątpię, żeby tutaj chodziło o to, że Broly został zwerbowany do pomocy, no bo mam wrażenie, że Pan będzie też walczyć i Pan będzie grała, jedno, jest to potwierdzone, że Pan i Piccolo, więc Pan też będą grali główną rolę. Jeśli mieliby zwerbować Broliego do pomocy, to znaczy, że Gamma jeden dwa musieliby być w chuj silni, to po co w takim razie Pan tutaj jest do walki? Z kim ona będzie walczyć, kurwa? Z Herkulesem? Więc stawiam, że po prostu fakt, że Goku i Broly trenowali, był to jakiś ich umówiony sparring. Widzieliśmy, że Goku na końcu w kinówki z Broly mówił, że tam się będziemy razem spotykać i generalnie będziemy sobie trenować, także myślę, że po prostu od jakiegoś czasu już tam się widują. Być może właśnie od jakiegoś czasu już nawet latają na planetę Beerusa. Już nie mogę się doczekać tych pytań do Goku, czy Broly może opanować boską ki. <laughs> Może jeszcze nie wychodźmy tak za daleko. Tak czy inaczej mój hype określiłbym tak samo jak wczoraj na streamie. Takie siedem na dziesięć. Ten film będzie wyglądał inaczej niż Dragon Ball Super Broly. Trochę żałuję, bo uważam, że Dragon Ball Super Broly pod kątem wizualnym była to najlepsza wersja Dragon Balla w historii. Szkoda, że od tego odeszli. Mimo wszystko nie uważam, że to wygląda źle. Po prostu jak to wczoraj zobaczyłem po raz pierwszy, to przeżyłem szok. Wydawało mi się, że jest to po prostu cutscenka z Kakarota. <laughs> Tak to wyglądało, a ten chłopczyk, który wyszedł w pierwszej scenie w tym stroju, dosłownie jak i nie ma mocni. Dosłownie to wyglądało jak jakaś animacja Pixara, czy tam DreamWorks, czy jakiejś innej, powiedzmy, wytwórni. Filmu Dragon Ballowego i w zasadzie Dragon Balla w takiej odsłonie jeszcze nie widzieliśmy, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że w przyszłym roku będziemy mieli coś takiego i cóż, trzeba się po prostu z tym pogodzić. Mimo wszystko ten film będzie miał duży nacisk na fabułę, ta historia najprawdopodobniej z tego, co też mówili, że Toriyama się przy niej spuszczał dosłownie na prawo i lewo, no będzie zajebista, także czekajmy z niecierpliwością oczywiście, jeśli będą jakieś najbliższe informacje, a najprawdopodobniej będą pod koniec roku na Jump Festie w grudniu, to to miejsce w internecie, mówię oczywiście o moim kanale, jest dobrym miejscem do dowiedzenia się tego, co nowego w świecie Dragon Balla. Także zachęcam Was do zostawienia suba. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jestem piekielnie ciekaw Waszej opinii, także czujcie się zaproszeni do tego, żeby ją wyrazić w komentarzach. Zostawcie lajka, jeśli podobał Wam się ten film i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.